Kłaniamy się pięknie, serdecznie witamy. Dziś nasze talenty Wam zaprezentujemy. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Podlewał, pielił, wyrywał chwasty. Rośnie nam rzepka, że aż się patrzy.
A ja rosnę i rosnę, latem, zimą, na wiosnę. I niedługo przerosnę mamę, tatę i sosnę.
Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie dziadek rzepkę nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Pomyślał dziadek, sam rady nie dam, na pomoc babcię zawołać trzeba.
Wymarzona, tak jak z mojego snu, taka śliczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś sobie ma, zjawiskowa. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Już do pomocy ma dziadek babcię. Ja złapię rzepkę, a ty za mnie łap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Przed domem wnuczek harce wyprawia. Słyszy w ogrodzie, jest jakaś sprawa.
Idealnym wnukiem przecież nigdy też nie byłem, a gdy konto zobaczyłem, własnym oczom nie wierzyłem. Babcia mi mówiła, weź się wnusiu za robotę, praca to nie dla mnie, dziadki melanżować mam ochotę. Babcia i dziadek przepisali na mnie cały spadek. I wszyscy razem babcia i dziadek przepisali na mnie spadek.
Podleciał wnuczek, babci się złapał, poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Wnuczek na pomoc szczeniaka woła, może nam wszystkim on pomóc zdoła. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka.
Łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, a może jednak ja.
Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu, zaszczekał mruczek, pomóż nam, kiciu. I idzie kicia, lecz drogą swoją, niespiesznie jej wcale, choć wilki stoją, bo wszystkie koty, jak sami wiecie, swoimi ścieżkami chodzą po świecie.
Kici, kici miał, będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał. Kici, kici miał, będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał. O!
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka, wnet leci na pomoc usłużna kurka. Kurka nasiona wyzbierała, trochę trawki podziobała, na końcu się ustawiła, chce pomóc, jest bardzo miła. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko.
Taka kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Fa, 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 fa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Fa, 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 fa. Ta Kaczuszka dzióbek ma, I ogonek też ma.
Ta kaczuszka skrzydła ma.
Fa, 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 fa.
Gąski czasami lubią poszczypać, ale gdy trzeba, mogą się przydać. Już nasza gąska w szeregu stoi i nikt się tutaj gąski nie boi. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Chodźże tu, boćku, do nas na pomoc.
Bocianie, łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie.
Już bocian gąskę za ogon trzyma, już się napręża, już się nadyma. Może skosztuje rzepkę na zdrowie, ciekawe, co na nowy smak powie. Bocian za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, złapać by boćka rzadka to gratka.
Była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum, co się mamy nie słuchała, rere kum kum bęc. Na spacery wychodziła, rere kum kum, rere kum kum, innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc.
Złapała boćka żabka zielona, choć zwykle bociek jest na łowach, cieszy się bardzo, że w tej zabawie razem z bocianem przysłuży się sprawie. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę i kawka na przyczepkę.
Lata ptaszek po ulicy, szuka sobie ziarn pszenicy. Tu poleci, tam poleci, dajcie jeść ptaszkowi dzieci. Przecież dużo mu nie trzeba, dość pokruszyć kromkę chleba i rozsypać ją na daszku, mówiąc to dla ciebie, ptaszku.
Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli.
Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. To nic, że wszyscy potłukli się trochę. Wszyscy na rzepkę mieli wielką ochotę, więc kiedy się trochę pozbierali, wszyscy rzepkę posmakowali.